Witam Was serdecznie. Odpowiadając na liczne Wasze zapytania, dzisiaj opowiem Wam parę słów o przynęcie Soft 4 Play. Dla przypomnienia powiem, że mamy do dyspozycji cztery rozmiary: 8, 9,5, 13 i 19 cm. I chociaż generalnie na każdą z wielkości tej przynęty możemy złowić różne gatunki ryb, umownie ustalamy, że najmniejszy z rozmiarów dedykujemy okoniowi. Dwa pośrednie będą zarówno na okonia, jak i na szczupaka, a największy 19 cm przynęta jest stricte dedykowana szczupakowi. Mamy wiele sposobów uzbrojenia tej przynęty. O to właśnie najczęściej pytacie. Zacznijmy od najmniejszego rozmiaru, 8 cm. Tutaj do dyspozycji mamy wyłącznie główkę jigową. Nie warto przesadzać z obciążeniem, żeby nie zgasić pracy tej przynęty. Maksymalnie 4-5 gramów to jest taka optymalna waga, która pozwoli zaprezentować tę przynętę jak najlepiej. Zbroimy ją klasycznie, jak każdą inną przynętę. O prowadzeniu przynęty powiemy za moment. Drugą z wielkości, 9,5 cm, pokażę, jak zastosować główkę Lip School. Jest to ciekawe rozwiązanie. Kapturek, który nakładając na przynętę całkowicie zmienia jej pracę. Możemy pracować nią w dalszym ciągu agresywnie poruszając wędziskiem, albo prowadzić stacjonarnie, wtedy przynęta przypomina pracą klasycznego woblera. Nakładamy główkę. Do tego jest specjalna igła, którą przekłuwamy boki przynęty i mamy gotowy wabik. Kolejną wielkość, 13,5 cm, zaprezentuję, jak zamontować klasyczne uzbrojenie offsetowe z kotwicą. Nadziewamy, tutaj w dole przynęty jest specjalny rowek, który ułatwia całą tę czynność. Nadziewamy najpierw uszko, tak żeby wyszło w miejscu, które jest zaznaczone na przynęcie. Następnie Drucik przekłuwamy na wylot i tutaj haczykiem on się po prostu zaczepia. Tak uzbrojona przynęta jest dla mnie osobiście najlepszą <laughs> z opcji, jakie można zastosować. Jeśli nie lubimy przypowierzchniowego łowienia i chcemy tę przynętę zastosować w głębszych wodach, świetnie nadają się do tego popularne w ostatnim czasie główki, tak zwane czeburaszki. Montujemy to w bardzo prosty sposób. Do łóżka przynęty zaczepiamy agrafkę i to całość montujemy do zestawu końcowego, do wędki. Na rozmiarze 19 cm pokażę, jak zastosować klasyczne uzbrojenie offsetowe, które jest niezbędne podczas łowienia w bardzo zarośniętych, płytkich akwenach, gdzie hak powinien być ukryty wewnątrz przynęty. <clears throat> Możemy zastosować samą wagę przynęty albo delikatnie dociążyć specjalnymi odważnikami, które po prostu nawlekamy na hak offsetowy. I teraz samo uzbrojenie. Duża przynęta, tak samo jak mniejsze rozmiary, ma pod spodem specjalny rowek. Na końcu tego rowka przekłuwamy hakiem symetrycznie, żeby ten hak wyszedł dokładnie w tym samym miejscu u góry. Taki zestaw łapiemy w ten sposób, naciągając przynętę. Wpychamy w miejsce, które jest oznaczone, tak żeby uszko wyszło u dołu. Poprawiamy tutaj hak, ustawiamy symetrycznie obciążenie i mamy przynętę z hakiem schowanym wewnątrz przynęty. Podczas brania nie tak twardy silikon się poddaje, nie ma problemu z zacięciem, natomiast bez problemu obłowimy najbardziej zarośnięte fragmenty zbiornika. Soft 4 Play jest przynętą, która ma naprawdę wiele możliwości. I chyba najgorszą rzeczą, jaką można tutaj zrobić, to jest wrzucanie jej do wody i równomiernie ściąganie do siebie. Jest to przynęta, która ma jakąś tam pracę samą w sobie, natomiast wyciągniemy z niej najwięcej, odpowiednio pracując wędziskiem. I tak, pracując malutką przynętą, 8 cm, podczas łowienia okoni, gramy tą przynętą, powodujemy, żeby ona często opadała. Nie staramy się ściągać jej do siebie, tylko żeby ona nie pracowała w poziomie, raczej w pionie. Wysokie podskoki przynęty do góry i jej opad powodują, że okonie naprawdę agresywnie w nią uderzają.
Przynęta uzbrojona w główkę Lip School, tak jak wspomniałem wcześniej, możemy ją prowadzić jak klasyczny wobler. Możemy używać tej przynęty w tym wypadku jako przynęty typowo trollingowej, która zejdzie do 2-2,5 metra. Natomiast tak samo praca wędziskiem powoduje, że ta przynęta pracuje nierównomiernie. Często odskakuje na boki, nurkuje, potrafi obrócić się o 180 stopni i właśnie te wszystkie momenty, te wszystkie nieprawidłowości, nierówności w pracy przynęty powodują, że działa to na drapieżniki bardzo agresywnie. Chyba najwięcej możliwości prowadzenia przynęty daje nam uzbrojenie w offset z kotwicą. Bez główki dociążeniowej jest to przynęta na bardzo płytkie łowiska, do 1,5 metra maksymalnie powiedzmy. Natomiast jeśli jest czysta woda, szczupak nawet na głębokości 3 metrów, jeśli ją dostrzeże, bez problemu w nią uderzy. Tutaj także najważniejsza jest praca przynęty. Staramy się robić mnóstwo przerw, prowadzić nierównomiernie, skokami, zmieniamy stronę prowadzenia z lewej na prawą. Jest to chyba jedyna przynęta na rynku, którą naprawdę na metrze kwadratowym potrafimy pracować nawet 20 sekund. Jest to niesłychanie istotne, ponieważ w mocno zarośniętych miejscach czasem znajdziemy jedną dziurę, jedno oczko, gdzie trzeba przynętę podać i nie ma możliwości zaprezentowania skutecznie żadnej innej przynęty. 4play świetnie się do tego nadaje. Zarówno 13 cm, jak i 19 świetnie zachowują się podczas gwałtownego poderwania. Przynęta po prostu zawraca, zaczyna opadać, podczas opadu delikatnie kołysze się na boki. To wszystko naprawdę świetnie, na to wszystko świetnie reagują szczupaki. Brania są bardzo pewne, agresywne. I nawet jeśli szczupakowi zdarzy się nie trafić w przynętę, zazwyczaj nie odpuszcza, zawróci, potrafi namierzyć się drugi raz i bardzo często jest tak, że jeśli szczupak już dojrzy przynętę i zdecyduje się na atak, to ten atak jest zakończony <laughs> naszym holem. Prowadzenie przynęty na uzbrojeniu offsetowym z hakiem schowanym wewnątrz daje także wiele możliwości, ponieważ możemy wrzucać naprawdę głęboko w trzciny, głęboko w moczarkę, pomiędzy liście grążeli, czyli wszędzie tam, gdzie szczupaki przebywają przez niemal cały rok. Tutaj także trzeba zastosować pracę przynętą, czyli używamy wędziska. Staramy się unikać monotonnego ściągania przynęty do siebie. Przynęta też będzie wtedy pracowała, ma taką dosyć ciekawą, wężowatą pracę, natomiast naprawdę najlepsze efekty osiągniemy agresywnie jigując, mogę użyć tego słowa, jigując tak dużą przynętą, czy jerkując, może inaczej, może takiego słowa użyję, Powinniśmy traktować tę przynętę dokładnie jak twardego jerka, z tym, że łowić troszeczkę subtelniej. Na płytkiej wodzie doskonale widać, jak przynęta podczas delikatnego szarpnięcia odskakuje na bok, potrafi obrócić się do góry brzuchem, zawrócić, zanurkować. Każde zatrzymanie przynęty, każdy taki zawrót to jest sygnał dla szczupaka do ataku. Naprawdę szczerze polecam, jest to osobiście dla mnie jedna z lepszych przynęt szczupakowych na rynku i chciałbym, żeby zagościła także w Waszych pudełkach.